Missing someone. Love with all your
Hej, witajcie na moim kanale i dzisiaj spróbuję zrobić minimalistyczne torty z Pinteresta. Będą to dwa torty, jeszcze nie wiem do końca jakie, zainspiruję się tylko i wyłącznie zdjęciami z Pinteresta. Stworzę albo coś podobnego, albo coś po mojemu, jeszcze nie wiem. Nie chcę też robić za bardzo trudnych, bo wiem, że może mi to też nie wyjść, ale obiecuję, postaram się zrobić je jak najlepiej. Mam nadzieję, że mi się uda i zapraszam Was do oglądania. Robimy malutkie torty z Pinteresta. <laughs> Ok, biszkopt prezentuje się tak. Jest to taki duży placek, ale teraz będę wykrajała z niego mniejsze takie kółeczka. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Dzień wcześniej upiekłam biszkopt, ponieważ lepiej się go przekraja.
Aha, borówkami i z natlowem.
Gdybym upiekła go w dniu, kiedy bym składała tort, jest możliwość, żeby się strasznie porozwalał. No chyba że mogłabym upiec amerykański biszkopt, ale wolę nie.
Teraz dajemy natlowa.
W pierwszym torcie zrobiłam właśnie tak, że przykładałam go kremem i natlowem. Może to oczywiście nie być natlow, ja akurat go użyłam. Może to być też ganache z czekolady czy inne takie rzeczy. Wszystkie blaty, czyli biszkopt, nasączałam ponczem z soku cytryny i jakimś słodzidłem, oczywiście z wodą, po to, żeby ten biszkopt nie był suchy, ponieważ gdy będzie suchy, będzie niesmaczny, uwierzcie mi.
Dobra. Chyba jest równo, co nie?
No, ja bym tutaj przygniótł jeszcze.
Dobra, nasączamy.
Przed składaniem tortu zrobiłam krem
Co?
Cytryna tam jest też, nie?
maślany na bezie szwajcarskiej.
Tak.
Przepisy są oczywiście w opisie. Krem musiałam zabarwić na kilka różnych kolorów.
Pokazać się.
No z 50 gram tu jest chyba.
Jeszcze troszeczkę muszę. O, tak wezmę, żeby...
Już 60. Albo nawet 70. Patrz. Ja go nie dawałem ani razu do owsianki, jak powinienem chyba.
Ja jeden raz. I naprawdę spoko, bardzo dobre.
Przekładam tort właśnie klasycznym kremem z mascarpone, śmietanki i cukru pudru.
O.
Masz liście, no nie? I tak mi się kojarzy orzech laskowy, że masz brązowy i zielony jako listek i mogłoby być, wiesz. Bo różowy bardziej pasuje do borówek, a co do tego bardziej pasuje, wiesz, tak kolorystycznie zielony według mnie.
No okej, trzeba je nasączyć od tej strony.
O Jezu, jak krzywo. Jest chyba dobrze.
Jeżeli chodzi o torty w Ameryce, uważam, że są gorsze, może nie pod względem smakowym, ponieważ nie jadłam, ale są masakrycznie tłuste i kaloryczne, sam cukier i tłuszcz.
Trzeba całe teraz czyścić, żeby móc nałożyć krem maślany.
Nawet oni przekładają tort kremem maślanym, który u nich składa się z utartego masła z cukrem, ewentualnie ekstrakt z wanilii i chyba łyżka śmietanki. Nie wiem, czy słyszeliście, ale u nich nawet jeden kawałek tortu potrafi mieć 1000 kalorii i nawet więcej. Czy wy sobie zdajecie sprawę, ile to jest? Nie wiem, nie oceniam. Dobrze, że jesteśmy tutaj w Polsce i u nas przekłada się tort innym kremem, o wiele lepszym.
Teraz. Teraz to idzie do lodówki.
No i właśnie zaczęłam przekładać tort kremem maślanym, który zabarwiłam na taki limonkowo-zielony kolor. Na początku położyłam taką cieniutką warstwę, potem wsadziłam ten tort do lodówki na chwilę, znowu wyjęłam i położyłam grubszą warstwę tego kremu.
A nie lepiej jeszcze troszkę.
Zaczęłam szprycować, chyba tak to się mówi, ciemniejszym kolorem, odcieniem zielonego, odcieniem. I zrobiłam takie u góry falbanki, tak samo na dole.
Ej, ładnie. Jakiś tort weselny. <laughs> Czy nie?
Myślę, że się...
Ej, ale ładne chmury można było zrobić tak. <gasps> Lenor, niebieski ten.
Ten tort ma przypominać taką cute żabę. Mi on przypomina, okej, ja nie umiem rysować żaby na tortach, więc zrobiłam taką bardzo prostą buźkę.
A myślałem, że żabę zrobisz, Holiraku.
Ale jak żeby miałam zrobić? Wiem.
Twarz żaby.
Różowym jeszcze.
A, rumieńce.
Cute. Okej, tak się prezentuje mój pierwszy pinterestowy tort. Pokażę Wam go potem ładniej. Cute.
Następny tort, który według mnie wyszedł gorzej, jak zwykle, ale to nic. Znowu nasączałam biszkopt i ten tort przekładałam kremem i jagodami. Powiem Wam, że musiałam tych rzeczy naprawdę bardzo mało dać do środka, ponieważ te torty są małe i gdybym dała czegoś więcej, chociaż i tak dałam tego naprawdę dużo, to mogłyby po prostu się przechylać albo rozwalać, albo mi by było trudno je złożyć. Zrobiłam naprawdę proste połączenie smakowe, bo krem i jakieś owoce, krem i jakaś tam czekolada, ale to dlatego, że chciałam wykorzystać rzeczy, które miałam w domu. Jak widać, starałam się tego dać tam naprawdę dużo, ponieważ po przekrojeniu na taki kawałek naprawdę wydaje się, że tych składników jest mało.
Borówy! Okłamiesz nas.
Nie.
Bo z tego co ty mówisz.
No.
Nakładam pierwszą warstwę kremu maślanego.
Nie gari.
Ten to troszeczkę mi się przechylił na jedną stronę, ale potem starałam się to jakoś uratować.
Przechyla się na jedną stronę. Nie.
Kuba z boku pomagał mi farbować krem na inne
Możemy...
Chcę odpocząć?
kolory, żebym mogła właśnie zrobić coś innego.
Anna jej.
Co nie?
Mhm.
Czemu miałbyś się nie pojawiać?
Ta dziewiątka 20 sekund, ta dziewczyna se gada z koleżankami, nagle zamykają się drzwi, ona.
I się nagle
I odjeżdża ona. Sekund, żeby wsiąść dosłownie, my zdążyliśmy dobiec, ona stała obok i se gadała. Jeszcze klika drzwi, jak się zamknęły.
Starałam się właśnie wyszprycować, narysować, namalować <laughs> kwiatki.
Ej. Jak Patryk rozgwiazda prawie, właśnie jak te kwiatki z SpongeBobem mi się przypomniały.
Czekaj.
To by było fajne.
One nie wyszły tak, jak chciałam, zdecydowanie zrobiłam je za duże i nie za ładnie to wyszło.
Ale gówno.
A na dół dodałam właśnie jakiś niebieski kolor i mi tego nie starczyło, więc stwierdziłam, że coś
Nie starczy mi.
<gasps> Fuck, ej, ładnie wyszło.
napiszę. Miało być napis flowers, ale mi się nie zmieścił, więc się troszeczkę wkurzyłam. Stwierdziłam, że ej, to jest pinterestowy, minimalistyczny tort, więc w sumie on może być taki trochę nieładny.
Dobra, może być.
Tak się prezentują moje dwa minimalistyczne torty. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Wyszły chyba nawet ok. Zdecydowanie ta żabka, czyli ten zielony tort, podoba mi się o wiele bardziej. Tam miałam napisać flowers, ok. <laughs> Chyba nie najgorzej, ale tak wiem, mogło być lepiej. Tak jak zawsze zresztą, słońce zaszło. Nieważne, widzimy się w kolejnym filmie. Dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję, że jesteście. Wpadajcie na mojego Instagrama, ponieważ tam na pewno pojawią się zdjęcia tych tortów. Życzę Wam miłego dnia, udanych wakacji i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!